Cześć! Bardzo często w wiadomościach prywatnych prosicie mnie o przepisy dla niejadków. Moje dzieci są wszystkożerne, więc ja osobiście nie wiem, co to znaczy mieć niejadka w domu, ale postanowiłam, że pokażę Tobie, co lubią najbardziej. Czy jest to obiad, czy jest to deser, może coś ze szkolnej stołówki. Nie wiem, jak to nazwać, ale patrz. Do tego dania potrzebujesz ryż. Ja sobie ryż zawsze przepłukuję pod zimną wodą. O. Płucz tak długo, żeby przezroczysta woda z tego wylatywała. Taki przepłukany ryż do gara. Wodą zalej, zalej wodą. U mnie zazwyczaj jest to na oko, ale chodzi o to, żeby na jedną szklankę ryżu wlewać dwie szklanki wody. I teraz ten ryż należy ugotować. Od zagotowania wody około 15 minut. Świeże lub rozmrożone truskawki zblenduj. Możesz dodać do tego cukier lub jakieś inne słodzidło.
No i takiego węża.
U mnie trochę maślanki.
To wygląda nawet nie jak on.
Ja dziś wykorzystuję truskawki rozmrożone.
Znaczy no, ale ręki nie żartowałem, ale wiesz. Jak dasz jakąś rybę, taką samą jak ona, albo nawet tego węża, one by zjadły. Nie wiem, ale pan się zamyślam. Proszę nie wiem, chodź. O, patrz, kolejna patrz. O, tam będzie.
Żeby nie było, że marchewa dzieci karmi tylko ryżem i truskawkami, mam jeszcze kotlety mielone. No, moje dzieci właśnie taki ryż z truskawkami lubią. Gości u nas praktycznie co piątek, szczególnie wtedy, gdy przychodzą do nich koledzy ze szkoły, ponieważ wszyscy to danie uwielbiają. Mam nadzieję, że dla niejadka to zrobisz, że niejadek posmakuje i będzie jeść. Daj znać w komentarzu, czy wypróbujesz taki właśnie ryż z truskawkami przemycić dla swojego niejadka. A może już robisz? A może masz jakiś inny patent na to danie? Jestem bardzo ciekawa. Pozdrawiam wszystkich. Bajo!